Cześć, cześć. Dzisiaj pierwszy film z serii recenzji zestawów, modeli ciekawszych w mojej kolekcji. Na pierwszy ogień chyba jeden z najbardziej hypowanych w ostatnim momencie, w ostatnim czasie zestawów, czyli taki zestaw Jägermeistera z B M W E trzydzieści. Zestaw, jak widzicie, w limitacji pięćset sześćdziesiąt sztuk. Mój ma numer sto trzydzieści cztery dzięki uprzejmości kolegi Marcina, który na Ultrace'ie zgarnął mi jeden z ostatnich takich zestawów w ostatniej chwili. Pozwolę sobie tak szybko pokazać, jak wygląda samo pudełko. Jest to no, dosyć przyjemny format, taki powiedzmy mocno ninetysowy, w stylu kasety V H S. Kto ma jeszcze komunię na kasecie V H S, doskonale wie, jak się opisywało te kasety, no i jaka mogła być niespodzianka w nich, <laughs> jak tata coś ciekawego nagrał. Z tyłu mamy tutaj pięknie opisane, kto jest producentem, grafiki dotyczące, e, dotyczące właśnie takiego trochę, e, vibe'u, vibe'u elektronicznego, trochę przełomu lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Szybkie cięcie. I cóż mamy w zestawie? W zestawie mamy przede wszystkim klub programu, czyli samą E trzydzieści z sezonu dziewięćdziesiąt dwa, tak? Tutaj jest opisane, że to jest sezon dziewięćdziesiąt dwa. Szczerze powiedziawszy, aż tak dobrej pamięci nie mam, ale wydaje mi się, że jest to, że jest to jak najbardziej adekwatne. Producentem modelu jest, z tego co widzę, hmm, to to może być producentem tego modelu. Wygląda trochę na tarmaka. Pozwolę sobie to odpieczętować. Zobaczymy, jak jest to opisane w środku. No i oczywiście setunia słynnego likieru. Już za chwilę dokonamy unboxingu takiego szybkiego. Więc tak, po otwarciu modelu nie mam tutaj informacji dotyczącej samego producenta modelu. Nie ma też żadnej kartki dotyczącej takiej ścisłej limitacji, więc ciężko mi jest określić. No sam poziom detali jest oczywiście kosmiczny, no tutaj nie ma, nie ma dyskusji, jeżeli chodzi o tą skalę, to mm, moim skromnym zdaniem ciężko będzie to, to przebić. Widać wszystko jak na dłoni. Samo odwzorowanie kolorów, tutaj aparat troszeczkę przekłamuje, ale moim skromnym zdaniem jest jak najbardziej adekwatne. Tutaj drobna skaza, ale bez przesady. Model i tak cieszy oko więcej niż, niż pozytywnie. Gablotki nie mogę otworzyć, nie wiem, czy jest tu jakiś zatrzask, nie chcę tutaj też tego wyłamywać, czy ona jest zaklejona, ale naprawdę, naprawdę wygląda wszystko w porządku. Tutaj ciężko mi jest ustrzelić moim telefonem detale wnętrza, ale naprawdę wygląda to bardzo, bardzo w porządku. Trochę więcej siły i udało się wszystko. O, tu może będzie lepiej widać. Nie no, ja jestem, powiem szczerze, zachwycony. Co prawda dzięki uprzejmości kolegi zakupiłem ten, ten zestaw w cenie, można powiedzieć, retailowej. Z tego co widziałem w tym momencie na O L X-ie już fruwają w okolicach pięciuset sześciuset złotych chyba. No uważam, że to trochę jednak zbyt dużo jak na taki zestaw. Natomiast jako ciekawostka w kolekcji zdecydowanie, zdecydowanie cieszy oko. Yy, jeszcze potwierdzę, kto jest producentem. Być może w opisie uda mi się to, tego filmu uda mi się tą informację zawrzeć. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia kanału. No i spokojnego weekendu, udanych wakacji.